Dobrze, a więc zaczynamy od pojedynku z Francuzem. Witamy się. Mamy czarne auto. Takie znaki. Powiedziałbym, że Urugwaj. I bardzo dobrze powiedziałem, a przeciwnik kliknął w Mongolię. 4781 ucieka z jego konta. Runda druga jest już bliżej Mongolii, bo raczej jesteśmy w Rosji. Gdzieś tutaj bym kliknął, niedaleko Krasnojarska. <laughs> Był to Kazań, bardziej jego okolice, no i przeciwnik to był blisko. Teraz ja tracę dużo, prawie 3000. Oczywiście widzę, jak lubisz content z GeoGuessera, kanał możesz zasubskrybować, a jeżeli odcinek Ci się spodoba, możesz go ocenić. Żółty pojedynczy pas, tak trochę kanadyjsko bym powiedział. Francuski, okej. Kusi mnie Nowy Brunszwik. Okej, byliśmy jeszcze bardziej na wschód. Przeciwnik niestety odchodzi. Znaczy się dla mnie niestety, dla niego niestety, bo postawił na te zachodnie okolice. 17 elo za gierkę, okej. Gra numer 2, kolega z Holandii. Jakaś południowa Ameryka, mamy białe auto. Co to może być? To może być Boliwia albo to może być Chile. Wygląda mi to bardziej jak Boliwia niż Chile. Kropka, bo mamy potwierdzenie. Kliknijmy bardziej w Santa Cruz, albo tak tutaj, okej. No i można było kliknąć w Santa Cruz, bo to były te okolice, a tak jestem 170 km dalej. O, już widzę, że runda druga to Australia, więc wybornie. Ale mamy tabliczki. 60 Gladstone. Przeciwnik oddał GS, ale gdzieś tutaj bym klikał. Okej, nie jest najgorzej. Jest 4 km bliżej. 9 punktów, no niestety. Ale runda trzecia też tempa nie zwalnia, ponieważ mamy Stany. I jest flaga jakiegoś stanu, ale nie wiem, co to jest za flaga. Czy to nie jest flaga Ohio? Tak, Ohio, dobra, okej, jest elegancko. No i 1000 km jestem bliżej, 2000, fajnie. Przeciwnik postawił na... nawet nie zdążyłem zobaczyć na co, ale na coś postawił. To wygląda bardziej jak Norwegia. To nie jest chyba miejscowość. Może jest, może nie. Takie same gesy, jednak bardziej na północ. Ja bliżej 10 km, bez większego znaczenia. Runda piąta, zaczynamy od teraz rundy z mnożnikiem i pierwsza runda na mnożniku to kraj Azji. To był chyba po prostu tajski język. O, ale siadł gesik w ogóle. 50 km, ładnie. 765. Runda szósta wygląda trochę polsko, tak w tej pierwszej klatce. No w drugiej już mniej, bo mamy cyrylicę. Mamy flagę Ukrainy, więc pewnie jesteśmy w Ukrainie. I widzę, że są też blachy ukraińskie. Kliknę po prostu w okolice Kijowa, jednak bardziej na wschód, miejscowość Krasnohrad, ok. Przeciwnik 76 punktów bliżej. Dobrze, runda siódma to jest Japonia. Towada City. Skupiłem się za bardzo na szukaniu, to było bardziej na północ, ok. Przeciwnik był tutaj 100 km bliżej niż ja, ale na szczęście nie zadał mi jakoś bardzo dużo. Właśnie tak jak mówiłem, skupiłem się troszkę na szukaniu numeru i przeciwnik za szybko trochę zagesował. To wygląda jak kraj arabski i prawdopodobnie to będzie Jordania. Czarne auto, to może być... Kliknijmy w południe Jordanii, zobaczymy. Zawsze się klika te okolice Amanu, to spróbujmy zaryzykować na południe. Okej, nie było to głupie, 20 km od celu. Przeciwnik tak samo jak ja kliknął, 6 punktów różnicy na moją korzyść. Mnożnik rośnie i ta runda mi się bardzo nie podoba, ponieważ ta runda To nic innego jak Australia. Jadę, jadę, nic tutaj dosłownie nie ma. Tutaj jest jakaś tabliczka. Rzeka Kongeratinga. Przeciwnik oddał gesa, ja chcę rzeki szukać. Chyba kliknę po prostu w okolice Wiktorii. Przeciwnik, wow. 1,5 kilometra od celu. No, na szczęście jeszcze żyję, ale i tak tracę dużo. 2400. No, Australia na takim dużym mnożniku nie jest niczym przyjemnym, a teraz mamy mnożnik poczwórny. I to wygląda jak Urugwaj. Ale pokaż mi jeszcze twoje blachy, bo nie mam pewności. Po tej blaszce bym powiedział, że Urugwaj. Po tej też bym powiedział, że Urugwaj. I dobrze, jestem 60 km bliżej. Kolejna runda dalej trzyma w napięciu, bo najprawdopodobniej mamy Stany. Na mnożniku 4,5, ja mam 2300 HP, przeciwnik 2600. To może być ostatnia runda, przeciwnik oddał guess, a ja nic nie wiem. Pojadę jeszcze w drugą stronę, bo może tutaj jest jakieś gigamocne info. A poczekaj, bo tu jest... Kurczę, mam 6 sekund. Okej, jestem fartem bliżej i jestem bliżej 1000 km i wygrałem tym samym tą gierkę, a sobie randomowo kliknąłem. 18 elo, fajnie. Okej, dostaliśmy kolejny pojedynek. Runda pierwsza pachnie mi trochę na Botswanę. Tak, mamy znaki charakterystyczne dla tego kraju. Botswanę łatwo jest klikać, jeżeli się zna miejscowość, da się łatwo tutaj zrobić dużo punktów. Czy tam z przodu widzę jakieś tabliczki? Chyba nie. Przeciwnik oddał guess, mam 10 sekund. No, wydaje mi się, że tu nic już nie znajdę. Nie będę klikał w Gaborone. Klikniemy sobie w tą drogę i się opłaciło nie klikać w stolicę, bo jestem prawie 200 km bliżej. 400 damage'a zadaję. Byliśmy niedaleko granicy z Zimbabwe. Runda druga. 606. Wygląda jak Stany. O, tutaj jest dużo info, ale nawet nie wiem, czy dam radę to przeczytać. Chyba niestety nie. Kliknę gdzieś tutaj. Przeciwnik też już kliknął. I bardzo dobrze zrobiłem. Jest między nami 2,5 tysiąca kilometrów różnicy, prawie 3000 damage'a przeciwnikowi zadaje. Runda trzecia od razu wygląda jak Holandia. No i tak jest. Przeciwnik tutaj akurat bliżej, 28 km, 74 punkty niestety. Runda czwarta. Widzę dużo cyrylicy. Możemy być w Rosji albo w Kirgistanie. Jest to dokładnie Kirgistan. Kliknijmy tutaj. Okej, udało mi się być blisko. 200 km bliżej niż przeciwnik, pół tysiaczka. Przyjemnie, przyjemnie. Ale coś za przyjemnie idzie ta gierka na razie. Zaczynamy mnożnik. I mamy chyba Brazylię. Jak miałbym klikać po krajobrazie, to wydaje mi się, że gdzieś tutaj bym kliknął. Przeciwnik oddał guess. Robię tak. I zrobiłem dobrze. Jest 700 km różnicy i jeszcze tego nie wygrywam, ale zostawiam przeciwnikowi 300 HP. W rundzie szóstej widzimy znak stopu taki. To może być znak hiszpański bądź portugalski. Zobaczmy to auto, które tutaj jechało. Czyli cofnijmy się na początek. Czy ja będę w stanie zobaczyć jego tablicę rejestracyjną, bo portugalska wiadomo jest charakterystyczna. Przeciwnik dosyć szybko kliknął. On ma Jakąś małą tą blaszkę. Tam jeszcze coś było. No klikam Hiszpanię, ale tutaj, okej, no. W tej rundzie przeciwnik bliżej, bliżej 7 stówek mi zabiera. Runda siódma, widzę dużą tablicę z informacjami. Jesteśmy dokładnie w Kambodży, tak. Mamy język khmerski. Przeciwnik bliżej, okej. 470, niestety. Mamy język angielski. To są Stany. To mogłaby być jakaś Dakota. Przeciwnik oddał guess. Mnożnik 3 Stany, trochę niebezpiecznie. Dakota. Przeciwnik w Wyoming, 500 km bliżej, niestety 2000 tracę, a to była Nevada. Czarne auto i to będzie Tunezja. Myślałem, że to jest... O kurczę, myślałem, że to jest auto z Tunezji, ale w sumie racja, w Tunezji nie ma czarnego auta. No i wygląda to dosyć europejsko, jak jakaś Estonia, tak bym powiedział na pierwszy rzut oka. Może to jest Finlandia, tak, mamy końcówkę T, bardzo mocno pasuje to do Finlandii, niech będzie gdzieś tu. I spoko, przeciwnik kliknął Estonię, 7 stówek prawie zabieramy. Runda numer 2, mamy białe auto. Jesteśmy najprawdopodobniej w Malezji, na to wygląda. Jaką mamy naklejkę? Klikam w główną wyspę, a jednak tam. Nie widziałem naklejeczek. 12 km bliżej przeciwnik. Runda numer 3. Pierwsza myśl Chorwacja, ale jednak kompletnie nie. Przeciwnik oddaje swój gesik. Kurczę, nie wiem, czy Hiszpania, czy Portugalia. Portugalia. Włochy. <laughs> Obaj kliknęliśmy w Portugalię. Okej, nie wiem, po co tak szybko kliknął. Runda czwarta. Islandia. No on troszeczkę bliżej, 196 punktów. I od teraz zaczynamy mnożnik. Mamy język angielski, a tutaj mamy taki, czyli jesteśmy najprawdopodobniej w Filipinach. Kliknijmy sobie wyspę Panay i będzie elegancko. Byłem 20 km bliżej niż on. 69 punktów mu zabieram. Widzę tutaj Grekę, czy mi się wydaje? Sprawdźmy to auto. Chyba to będzie Grecja. Czyli dobrze na tej torbie widziałem język, okej, ale przeciwnik trochę bliżej. Byliśmy bardziej pod Atenami, a ja tak kliknąłem w sumie w środek. Runda siódma, mnożnik 2,5, jesteśmy w Meksyku. Droga 70, Mipillas. Tutaj idzie 70, nie widzę nigdzie Mipillas, ale to gdzieś tutaj może być. Tutaj, okej. Kto bliżej? On. 90 km. Trochę tracę. Runda ósma, damage potrójny. I mamy Rosję. Przeciwnik ma nick Russian Gamer, więc troszeczkę się obawiam tej Rosji. Przeciwnik oddał swój guess. Ja kompletnie nie wiem. Kliknąłbym dla bezpieczeństwa gdzieś tutaj. Okej. Byliśmy niedaleko Sankt Petersburga. Ale jestem bliżej. Jestem bliżej 60 km. Coś tam mu zabrałem. Runda dziewiąta. Ciekawy język. Okej. Byliśmy na wyspie Luzon. Ja postawiłem na Mindoro. Przeciwnik zadaje mi 900. Był bliżej 150 km. Zaczynamy poczwórny mnożnik. Nie ukrywając, to może być już ostatnia runda, w sumie dla każdego z nas, ale jest to Ghana. Ghana raczej nikogo tutaj nie zaskoczy. Klikam okolice Kumasi, w sumie jak zwykle, bardziej na północ. Stówka różnicy równa praktycznie, tracę tysiaczkę niestety. Mamy takie słupki, białe blachy, wygląda na Chorwację. Taką Chorwację niedaleko tutaj morza. Kliknijmy gdzieś tutaj. No i okej, i presja oddała. 66 km od celu, przeciwnik 2139, 14 945 damage'a zadajemy.